No, jestem w różanym ogródku w Schönbrunnie. Drzewka różane już listeczki zapuściły. Zielone. Coraz ładniej się robi, coraz cieplej się robi. Dziś jest 19, 20 stopni. Ludzie siedzą sobie na ławeczkach, tankują słoneczko. No, a ja sobie idę dalej. Idę dalej. No ale smugi są już. Już smugi są. Już nam życie umilają tymi smugami. Nie wiem, czy będzie widać, ale to są obrzydliwości naprawdę. I jak tu można miłość okazywać? Jak można miłość okazywać tym demonom, tym szatanistom? Jak im można okazywać miłość? No, pytam się. Pytam się i proszę o odpowiedź. Jak okazywać miłość?